Jak zwykle przypominam tylko, że aby zapoznać się z tym materiałem, powinieneś najpierw obejrzeć poprzednie odcinki i wykonać zaproponowane w nich zadania. Wykonać, zrobić coś. To jest niezwykle ważne, a wręcz kluczowe w tym przygotowanym przez nas krótkim programie. Chodzi też o Twoją jakąś elementarną uczciwość. Zatem zapraszam do nadrobienia zaległości, a jeśli wszystko w porządku, jeśli wszystkie zadania wykonane w sposób uczciwy, to możemy iść do rzeczy. W niektórych środowiskach znana jest książka, której autorzy uważają, że punktem zwrotnym dla wielu ludzi staje się moment, gdy dochodzimy do przekonania, że błędne jest opieranie życia na naszej własnej woli. Nawet przy najlepszych chęciach znajdziemy się bowiem nieuchronnie na kursie kolizyjnym z inną istotą ludzką lub yy, z losem. Większość ludzi usiłuje żyć na własny rachunek, bez niczyjej pomocy. Zachowujemy się wówczas jak, jak aktor, który usiłuje zaaranżować całe przedstawienie na swój sposób. Ustawia światła, scenografię, reżyseruje spektakl, wie, co każdy powinien zrobić, co powinni zrobić inni aktorzy. I gdyby tylko wszyscy chcieli się nam podporządkować, to przedstawienie byłoby wspaniałe. Zapanowałoby ogólne zadowolenie, życie byłoby cudowne. W swoich wysiłkach dokonujemy czasem y, najwyższych wyrzeczeń. Y, Potrafimy być uprzejmi, uważni, cierpliwi, szczodrzy, <laughs> nawet skromni, pełni poświęcenia dla innych. Choć szczerze mówiąc, potrafimy być też chciwi, egocentryczni, samolubni, nieuczciwi, ale na ogół jednak nie jesteśmy ani idealni, ani też kompletnie źli. I to nawet nie ma większego znaczenia. Jesteśmy ciągle na kursie kolizyjnym i to jest ważne. Płyniemy od stłuczki do stłuczki. No i, i winę oczywiście przypisujemy innym. Gdyby w końcu dzieci uznały za słuszny ten kierunek studiów, który my, opierając się na swoim doświadczeniu życiowym, na swoich obserwacjach, im żeśmy zaproponowali. Gdyby tylko.
Gdyby tylko żona uznała wybrany przeze mnie zakątek świata na wakacje jako najlepszy z możliwych. Gdyby tylko. Gdyby mąż w końcu raczył przyjąć konieczność remontu łazienki za oczywistą sprawę. Tak niewiele by trzeba było, aby, aby świat okazał się wspaniały. A tymczasem od stłuczki do stłuczki. Czy jest inne rozwiązanie? Chrystus w Ewangelii Świętego Łukasza buduje bardzo dziwną scenę. Uczestnicy uczty mają zapalone pochodnie, są przepasani, ale są bierni, czekają na przyjście gospodarza. W końcu przychodzi gospodarz, zaprasza ich do stołu, każdego, każdemu wyznacza miejsce, wszyscy siadają, on sam zaczyna, przepa, przepa, przepasuje się, zaczyna im usługiwać. I uczta rusza. I uczta nabiera rozpędu. Chrystus coś takiego nam proponuje. Proponuje nam pewien rodzaj takiej bierności, yy, oczekiwanie na reżysera. Yy, a jeśli się już pojawi reżyser, oddanie w jego ręce przebiegu całej uczty, oddanie w jego ręce przebiegu całego naszego życia. Yy, I, i to Chrystus uważa, że On się przepasze i, i zacznie usługiwać, yy, stanie się reżyserem, to, to, to jest Jego służba. Yy, On nam pomoże odkryć co, kiedy, jak mamy robić. I nie tylko zaoszczędzimy dużo siły, które zmarnowalibyśmy na rzeczy zupełnie niepotrzebne, ale również unikniemy właśnie tego, tych kursów kolizyjnych. Jednym zdaniem chodzi tu o nieangażowanie się w to, co do nas nie należy. To jest proste, prawda? Niestety, proste nie znaczy zawsze łatwe, bo może się okazać, że jak oddamy już jemu stery życia, to może się okazać, że to dzieci lepiej wiedzą, na jakie studia się udać, że żona będzie bieglejsza w geografii turystycznej, a mąż może mieć opracowaną jakąś niezwykłą strategię na remont całego domu. I, i pytanie, jaki zrobić pierwszy krok w takim razie? Otóż może przestań robić za wszechwiedzącego Boga. Zostaw to. Jak to mawiają studenci, luzuj poślady. Rolę reżysera powierz Bogu, Jemu oddaj to, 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 to zadanie. Wejdź w akcję, która, która się dzieje w twoim życiu. Zadanie na najbliższy tydzień. Wyobraź sobie, że stoisz w wielkiej rzece życia. Na to, co ta rzeka przynosi, nie masz zbyt dużego wpływu. Ty co najwyżej możesz zdecydować o tym, co wyciągnąć z tej, z nurtu, który, który napływa.
Przez najbliższy tydzień mm, zrezygnuj może z wszelkich oczekiwań, z wszelkich wizji przyszłości. Przestań wyobrażać sobie, jak powinny przebiegać spotkania, zdarzenia, jak powinni zachowywać się inni ludzie, co powinno się wydarzyć, a co niekoniecznie. Po prostu zamiast tupać nóżkami, przyjmij to, co niesie życie. Poproś Boga o niezbędną pogodę ducha, abyś mógł przyjąć, abyś mógł przyjąć, pogodzić się z tym wszystkim, na co w zasadzie nie masz wpływu. Żyj w zgodzie z tym, co przynosi każdy dzień. Zadbaj o, o, o tą pogodę, chociaż pamiętaj, że tak naprawdę y, tą pogodę ducha może dać tylko Bóg. On jest, on jest jedynym źródłem pogody ducha, a ta pogoda ducha jest nam niezbędna, żebyśmy mogli pogodzić się z faktami naszego życia, żebyśmy przestali żyć naszymi oczekiwaniami, czyli żebyśmy przestali robić za Boga. To jest zadanie najbliższy tydzień. Delikatne, subtelne, ale dasz radę.